Jezus, ukazawszy się 11, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą. Węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły.
Według badań przeprowadzonych w ostatnich latach przeciętny Polak spędza przed telewizorem od 3,5 do 4 godzin dziennie, co zajmuje mu połowę wolnego czasu. Wliczmy w to jeszcze korzystanie z internetu, zarówno w ramach obowiązków zawodowych, jak i z powodu własnych zainteresowań. Musimy przyznać, że media nas kształtują. Blado na tym tle wygląda realne życie. Czy wszyscy rodzice poświęcają codziennie 4 godziny, aby pobawić się i porozmawiać z własnymi dziećmi?
W Ewangelii według świętego Marka większy akcent jest położony na wezwanie do głoszenia dobrej nowiny niż sam fakt wniebowstąpienia. Chrystus wzywa swoich uczniów, by głosili wszędzie to, co zobaczyli.
Okazuje się, że współczesny człowiek więcej czasu spędza w świecie wirtualnym niż realnym. Media to jest współczesny kraniec świata. Bo jak mówią niektórzy, jeśli coś nie jest obecne w internecie, to prawdopodobnie nie istnieje. Z tego wezwania Chrystusa i odczytania znaków czasu, jakimi są środki społecznego przekazu, rodzi się misja i charyzmat paulistów.
No właśnie, ponieważ naszą parafią jest cały świat, naszym areopagiem media, naszą Ewangelią Chrystus, a naszym wzorem w głoszeniu jest święty Paweł, apostoł narodów. Skąd taka idea głosić Ewangelię poprzez media?
W XX wieku, kiedy media rzeczywiście rozwinęły się w bardzo dynamiczny sposób i zaskakujący, Kościół wykorzystał środki społecznego przekazu po to, aby tą Ewangelię głosić, aby dotrzeć do współczesnego człowieka. Jedną z takich postaci, która w XX wieku miała szczególną zasługę tutaj w dziele ewangelizacji poprzez media, był błogosławiony Jakub Alberione, założyciel Paulistów, który w 1914 roku we Włoszech założył zgromadzenie zakonne, które miało posługiwać się środkami społecznego przekazu w głoszeniu Ewangelii. On tutaj bardzo wyraźnie widział zakonnicy jako osoby, które poświęcają się Panu Bogu, zakonnicy, którzy służą prawdzie, mogą wykorzystywać środki społecznego przekazu, które są coraz bardziej skutecznym narzędziem w dotarciu do człowieka, po to, aby głosić Ewangelię. I to była idea, która zafunkcjonowała już wtedy, na początku XX wieku. Idea, która została potwierdzona szczególnie w czasach Soboru Watykańskiego II i która właściwie teraz jest już pewną oczywistością. Dzisiaj nikogo nie zaskakuje fakt, że istnieje katolicka telewizja, że istnieje katolickie radio, że istnieją katolickie gazety.
Chciałem się zapytać księdza, czy media mogą stać się środkiem uświęcania człowieka?
Jeśli ktoś, kto jest nadawcą, dziennikarzem, producentem filmowym, stara się poprzez media, ma taką intencję, aby głosić Ewangelię, aby głosić prawdę, to ksiądz Alberione mówił, że wtedy media mogą stać się tym kanałem łaski.
Zakonnik, dziennikarz, czy to się nie gryzie?
Myślę, absolutnie nie można to w takich kategoriach stawiać. Zakonnik jest osobą, która chce poświęcić się Panu Bogu, chce służyć prawdzie, chce głosić Ewangelię. Dziennikarz jest osobą, która posługuje się środkami społecznego komunikowania i jednocześnie także zależy jej na tym, aby przekazać informacje, aby przekazać prawdę.
I myślę, że te dwie rzeczywistości, zakonnik, który służy prawdzie, który służy Ewangelii, który swoje życie poświęca dla prawdy, może być doskonałym dziennikarzem.
Dziękuję.
Naszym zadaniem jest siać, dać świadectwo prawdzie. Owoce nie zależą od nas. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły.